Witam was w drugiej części odcinka czterdziestego piątego, czyli w odcinku czterdziestym szóstym, który będzie poświęcony temu samemu co odcinek czterdziesty piąty. A tak w ogóle, cześć, z tej strony Piotrek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Piotrek Crafta. Przedprosiłbym oczywiście o zostawienie łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem po więcej kontentu i bez zbędnego pieprzenia zaczynamy.
Do kopania, widzowie. Dobra, tu się skończyło. Dajemy T N T. Postawione i odpalamy. Mamy jedno zgliszcza. Teraz się kopiemy tędy. No niestety, widzowie, przeszliśmy tam, gdzie byliśmy już. Akurat, więc kopiemy się tutaj. Może znajdziemy tutaj jakieś surowce. Dobra. Czekamy. O, same się odpaliło jakimś cudem. Ty no. Dziękuję grze za to. Dobra, wykopmy sobie kwarc. Jeszcze te T N T. Dobra, uciekamy. No i czekamy oczywiście, widzowie. Boże, co tu się stało? Dobra, teraz będzie dobrze. Mamy kwarc, widzowie. Kopiemy. Póki jest. Dobra, dajemy T N T. Dobra, niech idzie. Dobra, widzowie, a więc jak widzicie, rozkładamy T N T i powoli T N T zacznie wybuchać. O, zaczyna się. Tylko chyba jakoś słabo. O, tu jest złoto, widzowie.
Boże, ja się chyba w następnym odcinku w tym tunelu zgubię. Odpalamy. Ty no, co tu się stało? Ty no, nie ma żadnego surowca. No i odpalamy któryś raz. No i czekamy. No i nam prawie lawą zalało. Większość. Niestety widzowie, nie dało nam się wydobyć pradawnych zgliszczy. O, mamy pradawne zgliszcza, widzowie. Dobra, idziemy. Boże, jaki tutaj burdel w tej kopalni jest. Teraz, kiedy nagrywam ten klip, jestem już po zmontowaniu całego odcinka i wiem, że on trwa z jakieś pięć minut i muszę wam powiedzieć, że następny odcinek, czyli czterdziesty siódmy, będzie ostatnim odcinkiem z kopania w Netherze. A nie jak ja wam mówiłem w poprzednim odcinku przedostatnim, bo zmieniłem plany tak, aby równy odcinek pięćdziesiąty był poświęcony mojej głównej bazie. I szczerze to by było tyle na dziś i chciałbym zakończyć teraz ten odcinek. A więc teraz w tym momencie będę się z wami żegnał. Nie zapomnijcie oczywiście o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem po więcej kontentu. Cześć!